Ale myślę, że już jesteśmy na żywo, bo to zazwyczaj jest tak, że tutaj z Zooma jak transmitujemy, to troszeczkę wcześniej. Dzisiaj będziemy opowiadać o naszej wspierającej akcji książkę Oplotki. I tak się cieszę, bo nie tylko, wiesz, jesteś osobą, która wsparła akcję tak fizycznie, po prostu wsparła akcję Oplotki książki, ale też jesteś tą osobą, która po prostu dmuchała mi nieprzerwanie w skrzydła, kiedy w ogóle to był tylko taki pomysł w głowie i takie odległe marzenie i ty byłaś tą osobą, która mówi, no Aga, no dlaczego nie? No zrób to, wydaj tę książkę. Więc tak się cieszę, Kasiu, że dzisiaj możemy troszeczkę o tobie opowiedzieć tutaj na naszym oplotkowym Facebooku i na naszych platformach i po prostu przedstawić cię naszej społeczności. Ja, słuchajcie, oczywiście za chwileczkę oddam Kasi głos, bo chcę, żeby Kasia sama się Wam przedstawiła, ale tylko nakreślę kontekst, skąd my tutaj w ogóle. Już poprzednio, wiecie, gdzieś skoczył tutaj post. Kasia jest jedną z osób, które wsparła naszą akcję crowdfundingową książki. O co chodzi z tą akcją? Ano, tekst książki Oplotki sukces handmade powstał już w marcu, ale szalony pomysł naszego zespołu, żeby wydać książkę w formie takiej drukowanej książki, którą można rzeczywiście wziąć do ręki, zanurzyć się w fotelu i poczytać przy parującym kubku, stał się rzeczywistością w postaci takiego projektu finansowania tego całego wydruku przy pomocy osób, które dają nam znać, hej, ja tą książkę chcę przeczytać. Więc cała akcja polega na tym, że można sobie książkę zaklepać. Teraz już wiemy, że na pewno ją wydajemy, bo mamy już tyle osób wspierających, że zebraliśmy całą kwotę, możemy z nią pędzić do drukarni, więc książkę już właśnie jesteśmy w procesie druku. Ale teraz zaglądamy i podsumowujemy to, co się dzieje, bo cała akcja kończy się w połowie września, więc teraz, no cóż, idziemy na rekord. Ale tym bardziej cieszę się, że dzisiaj mogę docenić te osoby, które uwierzyły w nas, zanim jeszcze w ogóle zaczęła się ta akcja, ale też w momencie, kiedy ta kwota sto procent zbiórki, kwoty potrzebnej na wydruk, to były pierwsze kropelki, pierwsze złotówki, które wpadały i jeszcze wtedy nie wiedzieliśmy, że będzie to sukces. Jeszcze wtedy nie wiedzieliśmy, że to będzie ten moment, tak jak teraz, że już mamy tą kwotę. No i ty właśnie byłaś jedną z tych pierwszych osób, które nas wsparły. Akcję rozpoczęliśmy czternastego czerwca, a już piętnastego Kasia tam klikała i po prostu i to już był ten taki moment, hej, wierzę w to, to się uda, ta książka ujrzy światło dzienne. Kasiu, please, opowiedz naszej społeczności, bo my się znamy już szmat czasu, mam wrażenie, że konie kradłyśmy, znamy się z wielu gdzieś tam takich przedsięwzięć biznesowych i no i gdzieś jesteśmy też w grupie mastermindowej, gdzie możemy się wspierać nawzajem, ale mam wrażenie, że przyda się opowieść dla naszej społeczności, czym się zajmujesz, bo wierzę, że to, co robisz, też wielu osobom u nas po prostu może być bardzo potrzebne.
Witam bardzo serdecznie. Agnieszko, dziękuję za zaproszenie do tej rozmowy. Chętnie podzielę się, dlaczego wsparłam Twoją książkę, Twój pomysł. Myślę, że uznałam, że bardzo ważne jest, aby Twój przekaz trafił do jak największej liczby odbiorców, do jak największej liczby przede wszystkim kobiet. Dlaczego akurat Twój przekaz? Ponieważ ja jestem między innymi mentorką wewnętrznej przemiany i bardzo wierzę w to, że każdy z nas może odmienić swoje życie. Nie jesteśmy skazani na życie um, tym samym schematem, w którym się wychowaliśmy. A dlaczego jestem o tym przekonana? Ponieważ na początku pomogłam samej sobie przerwać pewien cykl i zamknięty krąg, a później um, dziesiątkom, setkom innych kobiet, a, które również z tego korzystają. I tak słuchając Twojego pomysłu na książkę, poznając Twoją historię, poznając Ciebie bliżej e, poprzez pryzmat firmy Oplotki, ale także e, prywatnie, zauważyłam, że łączy nas to samo. Ty również w pewnym momencie swojego życia zdecydowałaś, że chcesz przerwać ten zamknięty krąg, chcesz, um, nie chcesz powielać schematów i uznałaś, że to ty jesteś twórcą swojego życia, to ty to życie kreujesz, pomimo tego, że na swojej drodze spotykamy mnóstwo ludzi, którzy w to nie wierzą, więc umiejętnie próbują podcinać nam skrzydła i przywracać nas, że tak powiem, do, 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 do pionu czy do poziomu. Natomiast ty, podobnie jak ja, um, nie, nie, jakby wierzyłaś w to, że jest coś innego po drugiej stronie ten, tęczy, że tak powiem, że jest coś innego za tym płotem, który nas otacza. Um, I dlatego, kiedy słuchałam y, Twoich pomysłów na temat tej książki i tego, co chcesz w niej zawrzeć, to wiedziałam, że na pewno jest to coś, co chcę w przyszłości wspierać, um, bo każdy taki przekaz inspirujący, motywujący um, jest nam potrzebny. Im więcej źródeł z takimi informacjami, tym mamy większe szanse na to, że kobiety znajdą w sobie tę odwagę, żeby to życie zmieniać, żeby wyjść z tego, przerwać ten zamknięty krąg, żeby um, spróbować nowej drogi. Um, no i myślę, że strzał jest w dziesiątkę. Ja już nie mogę się doczekać trzymać e, Twoją książkę w rękach. E, Czytałam jej e, tylko kawałki, części. E, I, i, i też to, że chcę ją trzymać w rękach, to jest jedno, ale Naj, najbardziej nie mogę się doczekać um, reakcji czytelników i, i tych nowych historii, które myślę powstaną po przeczytaniu tej, tej twojej historii, które uskrzydlą właśnie kobiety um, do tego, aby, aby to swoje życie wziąć w swoje ręce. To tak krótko.
Tak, ja się tak cieszę, że jesteś z nami na pokładzie, bo mam wrażenie, że jesteś takim żywym dowodem, jak bardzo ta, ta idea pomnożysz dzieląc, jak bardzo to działa.
Mm.
Ja mam wrażenie, że przez to, że przez jakiś czas gdzieś takiego początku, zazwyczaj te początki takie biznesowe też są takie przerażające i to jest tak właśnie wszystko, co piękne jest po drugiej stronie strachu i na poziomie racjonalnym my to wiemy, ale tak zrobić to i odważyć się jest bardzo ciężko. I ja pamiętam, że najmocniej doceniałam właśnie to, że, że ty masz w sobie taką niesamowitą moc takiej ciepłej obecności, takiego właśnie po prostu bycia, tak? W takich momentach, kiedy nie potrzebujemy, żeby ktoś nas wysłuchał, albo właśnie potrzebujemy takiej, takiego, takiej zgody, nie? Takiego pozwolenia, zrób to, zrób to, to zawsze jesteś. I jestem sama książka, jest projekt książka, wydajemy, tak? I niewątpliwie chodzi właśnie o to, żeby fizycznie po prostu tą książkę trzymać w rękach, ale mam wrażenie, że na przestrzeni całej tej zbiórki, na przestrzeni tych szalonych pracowitych wakacji pokazało się, że to nie tylko chodzi o tą książkę, samo otwarcie dyskusji na temat marzeń i takiego w ogóle mówienia o tych naszych celach, niezależnie jakie one są, czy to jest po prostu spędzić więcej czasu, nie wiem, z bliskimi, czy, czy to są właśnie wielkie cele, jakieś takie ambitne plany zawodowe, to w ogóle otwarcie dyskusji do mówienia o tych marzeniach to już jest coś, co sprawia, że dzieje się magia. A ty przepięknie tworzysz taką przestrzeń, gdzie właśnie o tych marzeniach można mówić. Wiem, że i gdzieś w tym obszarze językowym, tak, i, ale też w tym obszarze właśnie w ogóle motywowania przy pomocy marzeń, tak, przy pomocy dyskusji o marzeniach.
Tak.
Kasiu, opowiedz o, o co chodzi, bo mam wrażenie, że to jest niesamowita metoda, to jest taka twoja autorska metoda pracy i mam wrażenie, że, że jesteś taką prekursorką tego, jak można uczyć, żeby uczenie w ogóle sprawiało dziką frajdę, żebyśmy właśnie od środka chcieli, chcieli więcej, tak.
Mm. O, do, nawiązujesz do, do, do tej mojej drugiej ścieżki, albo kolejnej ścieżki, gdzie spełniam się zawodowo jako motywujący nauczyciel języków. I uczę, w tej chwili skupiam się na języku duńskim, przez wiele lat wcześniej uczyłam języka angielskiego, natomiast tę metodę, tak jak nazywasz, prekursorską, związaną właśnie z, z elementem motywacji, zaczęłam stosować na terenie Danii i ucząc duńskiego. Skupiam się przede wszystkim na uczniach pochodzenia polskiego No i co jest takiego ciekawego w tej metodzie, to to, że w pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że poznawanie języka, ale nie tylko języka, poznawanie wszystkich umiejętności, które, które chcą, są nam w danym momencie potrzebne, w dużej mierze opiera się na, na naszych umiejętnościach, a nasze umiejętności z kolei opierają się na naszej wierze w samych siebie, czyli jak bardzo wierzymy w to, że damy radę, to przyspiesza bądź spowalnia proces e, przyswajania wiedzy, obojętnie z jakiego zakresu e, wiedzy, e, o jakim zakresie wiedzy mówimy. Um, I tak, <laughs> nie bez, nie bez powodu prawdopodobnie ja przez wiele lat mojego życia byłam zajęta bądź pochłonięta tematyką psychologiczną, ponieważ poszukiwałam siebie, a tym samym bardzo pociągał mnie temat psychologii i bardzo wiele czytałam na ten temat, na te tematy, wszystko co wiązało się z psychologią, z coachingiem, z mentoringiem, bardzo mnie pociągało. W pewnym momencie mojego życia było to dla mnie ważne, żebym ja sama mogła poznać siebie i zmienić to moje życie, a później zaczęło to przynosić właśnie, wpływać właśnie również na sposób, w jaki ja uczę języków. Bo zauważyłam, że to, że ja wykładam ten sam materiał, to nie znaczy, że wszyscy uczniowie przyswajają go w tym samym tempie. Zdałam sobie sprawę z tego, że tutaj inteligencja akurat nie ma tak wielkiego znaczenia, ale okazało się, że podejście do tych uczniów ma i to, w co oni wierzą. I okazało się, że bardzo duży procent moich uczniów miał problem z wiarą w siebie. Um, miał problem ze swoim wizerunkiem. A jeżeli mamy problem z wiarą w siebie, to obojętnie jak bardzo byśmy się starali, stajemy przed takim murem, który sami sobie zbudowaliśmy i ciężko jest nam ten mur przeskoczyć. I tutaj, żeby móc robić postępy na wyższych szczeblach, to musimy w pewnym momencie przeskoczyć ten mur związany z, z, z tym, w co my wierzymy, kiedy patrzymy na samych siebie. Um, cała tematyka jest związana również z motywacją, co sprawia, że chcemy coś poznawać, czy jest to, czy ta nasza motywacja pochodzi z naszego wnętrza, czy jest to coś związanego z zewnętrznym światem. I wtedy okazuje się, że niektórzy uczniowie wcale nigdy nie mieli zamiaru uczyć się danego języka. Robią to na przykład tylko dlatego, że ich pracodawca każe, albo ich partner wstydzi się za nich, albo oni wstydzą się przed partnerem, ale tak naprawdę, gdyby wziąć te elementy z zewnątrz, to nie ma w nich, we, w ich wnętrzu nic, co Co, co oni chcieliby udowodnić samemu sobie, żeby ten język na przykład poznać. I okazuje się, że kiedy nie ma tej motywacji wewnętrznej, to również dużo trudniej jest nam przyswoić wiedzę. I znów jesteśmy jakby swoim największym wrogiem, który blokuje te postępy. Więc podczas mojej pracy um, z moimi kursantami ja duży nacisk kładę na, na psychologię, na, na ich stan umysłu, na ich wiarę w siebie.
Tak.
I oprócz tego, że pracujemy nad rozwojem języka, pracujemy również nad rozwojem właśnie naszych emocji, naszego wnętrza, tej motywacji. Bo to poznanie samego siebie, i o czym ty dobrze, Agnieszko, też wiesz, i, i osoby, które będą czytały książkę, poznają twoją historię, ale poznanie samego siebie to jest największym kluczem do sukcesu. Nie zawsze chcemy samych siebie poznać, bo <clears throat> ma się trochę jakichś tam duchów w, zamkniętych w szafie e, i kiedy uchylamy te, te drzwi szafy, to czasami możemy zbyt szybko się wystraszyć, więc je szybko zamykamy i nie chcemy patrzeć w przeszłość, nie chcemy leczyć tego, co, co nieuleczone, nieuzdrowione i wybieramy często takie podejście, że no taki już jest mój los, bo takie była, taka była moja przeszłość, więc ja nie mogę spodziewać się zmian w moim życiu, a nic bardziej mylnego. Ja w moim życiu doszłam do wniosku, że te wszystkie przykre doświadczenia z przeszłości, one nie miały sensu uprzykrzyć mi życia. Ich celem było um, jakby wystrzelić mnie na inny tor, pokazać mi, co mi się nie podoba, wywołać taki, taki kontrast i na podstawie tego kontrastu zadać sobie pytanie, a co się tobie podoba, co ty chcesz, czego pragniesz. I ten kontrast ma służyć temu, abyśmy mogli wejść na tą drogę naszych pragnień. Natomiast często dzieje się tak, że, że um, te wydarzenia przykre z przeszłości, my myślimy, że taka już jest nasza um, przyszłość, że to są nasze losy, że to już jest zapisane, że skoro nasze życie było przykre w przeszłości, to takie prawdopodobnie ma być zawsze. Nic bardziej błędnego. Tutaj właśnie mamy przez te przykre wydarzenia e, mieć możliwość kreowania tych pięknych zdarzeń. Czym byśmy chcieli tą przykrość zastąpić? Co byśmy chcieli zamiast tego widzieć w naszym życiu i dzięki temu dążyć w tym kierunku.
Tak, ja się tak cieszę, że właśnie mówisz o tych trudnościach, bo mam wrażenie, że no, patrzymy na takie sukcesy u innych osób i widzimy je zawsze już w takim momencie właśnie, kiedy przychodzą te sukcesy, tak? I nam się wydaje, że a mi to tak nie wychodzi, a ta osoba to takie, o, wszystko jej wyszło. I mam wrażenie, że też ta książka mi pomaga też po prostu podzielić się z takimi trudnymi momentami, kiedy właśnie nie wychodziło i kiedy to podejście do tych porażek, o którym mówisz, że porażki to nie tak naprawdę porażki, to są cenne lekcje, takie rzeczy, które nas budują, aby dać nam fundament do tych późniejszych sukcesów. To jest takie patrzenie, które bardzo bym chciała zaszczepić i To mnie bardzo fascynuje. To, jak ty potrafisz zamieniać właśnie tą narrację na temat tego, co wydaje nam się, że nie wyszło, w to, jak, jak bardzo dużo możliwości otwiera taki punkt zatrzymania.
Mm. Tak.
No bo przyznajmy szczerze, kiedy coś nam wychodzi, no to tak, no może chwilę się zatrzymamy, też nie mamy jakiejś takiej tradycji celebrowania naszych sukcesów, dobra, jest okej, odhaczone i idziemy dalej do kolejnego zadania. A kiedy nam coś nie wyjdzie, to dopiero wtedy mamy taki moment zatrzymania, może jakiejś refleksji, może jakiegoś zapytania siebie, czy, czy, czy w ogóle to jest coś, czego ja tak bardzo pragnęłam, może to miało nie wyjść, to mi miało coś powiedzieć. I to, jak ty opowiadasz o tych lekcjach, że to są właśnie takie lekcje, które życie daje nam w darze, żeby odrobić tą lekcję, poznać siebie jeszcze lepiej i dzięki temu gdzieś zbudować jeszcze większe poczucie wartości, to jest te, to, ta świetna myśl, która wypływa z całej tej akcji. I mam wrażenie, że ja też bardzo do ciebie często przychodzę po taką fascynację, już nie policzę chyba na jednej pal-, palcach jednej dłoni, ile książek dzięki tobie po prostu przeczytałam. I mam wrażenie, że ta myśl, która też mi przyświecała pisząc tą książkę, to, to taka trochę gradacja, bo rzeczywiście to już trochę trudno jest przyjrzeć się swojemu, e, swojemu niepowodzeniu i znaleźć tam od razu lekcję. Kiedy patrzymy na to z perspektywy czasu, no jest trochę łatwiej. Ja też to teraz widzę, kiedy pisałam książkę, jeszcze dużo lekcji wyciągnęłam z tego, co gdzieś tam pozostało tam nieprzepracowane i tak dalej, ale mam wrażenie, że tym pierwszym krokiem, który jeszcze jest łatwiejszy i jeszcze można zrobić, to jest właśnie czytanie czyichś historii, bo one są takie troszeczkę dalej od nas. Może znajdujemy tak w tych historiach czasami kawałek siebie, identyfikujemy się, ale mimo wszystko przez to, że to jest czyjaś historia, trochę łatwiej nam te lekcje czerpać, bo one są takie troszeczkę dalej, one się tak nie dzieją, wiesz, na tym otwartym duchu.
Mm.
I bardzo się cieszę o książce rozmawiać, bo no, wierzę, że, że w tej historii, tej mojej historii, ja też nie jestem jakimś super wyjątkowym egzemplarzem mamy, której powywracało się wszystko do góry nogami, ale też wiem, jak to jest u ciebie, że tych zakrętów życiowych było bardzo dużo i to właśnie te trudne doświadczenia zbudowały ciebie.
<laughs>
Ja, wiesz co, nie chcę przeciągać, bo też nie chcę nadużywać twojego czasu, ale bardzo chętnie zostawiłabym naszych czytelników z taką twoją, z taką myślą, z taką lekcją, nie chcę tego nazywać poradą, bo my tu nie, nie bardzo ciocie dobre rady, <laughs> ale z taką, z taką lekcją, bo mam wrażenie, że twoja podróż jest fascynująca, bardzo wiele zakrętów, też dwa kraje, tak, bo gdzieś mieszkałaś i w U K i teraz w Danii, ale ciągle masz kontakt z tą polską społecznością i wspierasz właśnie Polaków, bo też rozumiesz te ich zmagania, kiedy pojawiają się właśnie w nowym kraju, wszystko jest obce, czują się może też troszeczkę właśnie gorzej niż ci wszyscy, którzy tam już są, już się rozgościli.
Nie, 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 absolutnie.
I ty w taki przepiękny sposób potrafisz uskrzydlać. Z jaką myślą mogłybyśmy zostawić nasze czytelniczki, taką, wiesz, od ciebie i też z miejscami, gdzie mogą ciebie znaleźć, bo mam wrażenie, że to, co robimy w Oplotki, to tylko taki, taki wstęp do tego, co ty robisz. Ja się bardzo cieszę, że też gościłaś w naszym kursie Pokochaj wycenę rękodzieła, tak?
<laughs>
Tam też bardzo dużo tego elementu wyceniania, to tak naprawdę jest samoocena, co my myślimy o swoim rękodziele i jak chcemy się dzielić tym ze światem, czy my myślimy, że to jest wartość, czy nie.
Tak, tak.
Więc bardzo Ci jestem za to wdzięczna. Rzeczywiście odzew naszej społeczności był niesamowity i na żywo, i później gdzieś tam przy oglądaniu nagrań. Więc mam wrażenie, że Twój przekaz jest taki bardzo aktualny i tutaj robimy chyba tylko taki wstęp, do którego bardzo chętnie chciałabym zachęcić, ale też dać możliwość gdzieś tam wejścia dalej do Twojego świata. Kasiu, koniecznie daj znać, wiesz, jak można zacząć, jak można zacząć sobie właśnie radzić z takim, wiesz, odkrywaniem tych lekcji w, wiesz, w tych trudnych momentach i gdzie Ciebie można znaleźć, żeby pójść o krok dalej.
Um, od czego można zacząć? Przede wszystkim od, od wiary, że zmiana jest możliwa, bez względu na, co, na to, co przeżyliśmy w życiu. I mówię to na podstawie moich życiowych doświadczeń, ale również na podstawie doświadczeń osób, z którymi pracowałam, o których słyszałam poprzez, podczas tej mojej wędrówki poznawania samej siebie. Więc zmiana jest możliwa na każdym szczeblu. To, jak długo ta zmiana będzie trwała, zależy bardzo od indywidualnych osób, ponieważ każdy z nas dokonuje tej zmiany albo przechodzi przez tą zmianę w swoim czasie, w swoim tempie. O czym warto pamiętać, obojętnie na jakim etapie w życiu jesteśmy, że wszystko jest z nami okej. Um, tak naprawdę każdy z nas jest takim uczniem na tej ziemi, uczniem tego życia i każdy z nas ma pewną drogę do przejścia. Um, ale właśnie, właśnie jakby to jest tym, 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 tym życiowym celem, ta wędrówka. Więc um, tak jak ty mówisz, Agnieszko, że czasami osoby mogą być zniechęcone, na przykład widzą kogoś i myślą, a tej się udało, albo ta łatwo osiąga sukces, a, a ja nie. Um, nie rodzimy się ludźmi sukcesu. Nikt z nas nie rodzi się z taką naszywką, ta będzie odnosiła sukces, ten nie będzie odnosił sukcesu. Nie. Zauważmy, że to wszystko jest naszym, naszą, naszą wędrówką, naszymi wyborami. Czyli tak naprawdę każdy z nas może stworzyć swoje życie, ale my nie tworzymy go z dnia na dzień. To są małe kroki, które wybieramy każdego dnia. To są małe decyzje, które wybieramy każdego dnia.
Jeżeli chcesz, żeby twoje życie wyglądało inaczej, masz marzenia, to jak najbardziej wierz w te marzenia, nie trać wiary. Jeżeli chcesz coś zmienić, to każdego dnia zadaj sobie pytanie, co mnie uskrzydla, co dodaje mi uśmiechu, co sprawia, że czuję się lżej, co daje mi, co sprawia, że mogę odetchnąć i idź w tym kierunku. Czyli te decyzje, które podejmujesz w ciągu dnia, sprawiaj, aby one e, przynosiły tobie życiową ulgę, a nie dokładały tobie stresu. To jest jeden ze sposobów na to, od czego możemy zacząć. Tutaj bym też dodała e, listę książek, od których warto zacząć i przede wszystkim również um, takie, taka refleksja, jakimi ludźmi się otaczam, bo nie każdy życzy nam dobrze, nie każdy jest dla nas e, dobry um, i czasami też trzeba od tego zacząć, aby spojrzeć na środowisko, w którym jesteśmy i może poszukać ludzi, którzy nas inspirują, poszukać ludzi, którzy dodają nam tych skrzydeł, którzy w nas wierzą, albo jeżeli jeszcze w nas nie wierzą, to przynajmniej nam nie szkodzą. Um, to też jest bardzo ważne. Zresztą my o tym z Agnieszką dobrze wiemy, spotykając się regularnie na mastermindach. Takie e, niby krótkie spotkania potrafią naprawdę uskrzydlić i sprawić, że się chce. Um, a jak takich ludzi znaleźć? Wystarczy, że zaczynasz wierzyć w to, że tacy ludzie są i wyobrażasz sobie, że zaczynasz się otaczać takimi ludźmi i prędzej czy później pojawią się ludzie zupełnie znikąd, którzy będą na podobnej ścieżce co ty i będą chciały ci towarzyszyć i, i, i wspólnie iść w jakimś kierunku e, tego samorozwoju. Można mnie znaleźć między innymi na stronie kasia krasucka kropka com. Tam e, można poczytać e, moją historię, e, między innymi językową, troszeczkę życiową. Można również e, otworzyć zakładkę mentoring i poczytać o możliwości e, współpracy ze mną, jeżeli chodzi właśnie o ten rozwój osobisty, bo naprawdę ja głęboko wierzę w to, że każdy z nas może zmienić to swoje życie. No i zapraszam do Agnieszki książki, bo, bo tam również właśnie tak jak Agnieszka powiedziałaś, że czasami te historie innych osób potrafią coś w nas um, sprawić, że coś w nas drgnie. I, i my wychowani w tej naszej historii, my czasami mamy takie klapki na oczach, nie widzimy pewnych rzeczy, ale czytając historię innych, czasami ten, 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 ta wizja się rozjaśnia, zaczynamy dostrzegać coś, co może nawet nie zdawaliśmy, z czego może nawet nie zdawaliśmy sobie sprawy, że w naszym życiu jest toksyczne, bo było to tak, e, tak głęboką częścią naszego życia, że wydawało się być normalne. A czytając historię innych osób, możemy sobie zdać sprawę chwileczkę, może mogę coś zmienić, może to wcale nie jest takie zdrowe, jak myślałem, albo tak normalne, jak myślałem. Więc te historie innych osób naprawdę mogą nas zainspirować i sprawić, że Wchodzimy na tę ścieżkę samopoznania, samorozwoju. I tu nie chodzi o rozwój tylko zawodowy, tu chodzi o taki rozwój, który sprawia, że żyje nam się lżej, radośniej i, i, i czerpiemy prawdziwą radość z tego życia, nie tylko um, spędzamy dzień za dniem, czekając na kolejny weekend, kolejny urlop. Także tutaj chodzi o podniesieniu tej jakości naszego życia, żeby po prostu każdy dzień przynosił nam radość, nie tylko wyjątkowe okazje. To tyle z mojej strony, myślę, Agnieszko. Jeszcze raz zapraszam wszystkich, wszystkie osoby, które nie miały okazji zapoznać się z tym projektem książki, do zapoznania się z nim, bo myślę, że naprawdę warto um, inspirować się historią Agnieszki i, i myślę, że tam również opisujesz historię innych osób, które ty poznałaś na swojej drodze i, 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 i losy twoich najbliższych, więc dzielmy się tymi historiami. Tak jak powiedziałaś, Agnieszka, że te, to powstanie tej książki wywołało taki otwarty dialog na temat marzeń. Ja myślę, że te marzenia, że musimy o nich rozmawiać, bo, bo taki cynizm i rezygnacja to są łatwe wybory, ale te marzenia warto w ich kierunku iść. Ja nawet nie używam celowo słowa warto o nie walczyć, bo myślę, że tutaj walka nie jest dobrym słowem. Ten flow, czyli taki sposób, w który naturalnie przechodzimy z jednego e, punktu w drugi, jest nam potrzebny podczas spełniania tych marzeń i jest to możliwe. E, Także i cieszę się bardzo, że mogłam się podzielić e, tym również, co inspiruje mnie w Twojej historii, Agnieszko.
Tak. Ja myślę, że oglądając osoby zauważyły, że ja zamilkłam jak nigdy. Gadatliwa Agnieszka staje się cichą po prostu całymi uszami, kiedy rozmawiam z Kasią. I wiecie, mam wrażenie, że to jest właśnie ten skarb i ta gigantyczna lekcja, która płynie właśnie z tego świadomego otaczania się ludźmi, którzy nas inspirują. Kasiu, ty dla mnie jesteś nie, nieustanną inspiracją, wiesz, droga, którą kroczysz i, i też misja taka, wiesz, dzielenia się właśnie, inspirowania kolejnych osób. Mam wrażenie, że z kim się nie stykasz, kogo nie dotkniesz, to jakby jakość tego życia i, i taki poziom właśnie tej wewnętrznej inspiracji, takiej motywacji, no wzrasta, a to jest coś, czego nie da się odzobaczyć, tego się nie da cofnąć, to jest taka machina, która raz wprawiona w ruch po prostu staje się takim perpetuum mobile. Ja jestem bardzo wdzięczna i myślę, że też ten, ten poziom wdzięczności, który przychodzi teraz, w momencie, kiedy już <laughs> trochę jesteśmy zmęczeni tym projektem, on jest gigantyczny dla całego naszego zespołu, ale też ta możliwość właśnie takiego zatrzymania się teraz, kiedy już wiemy, że na pewno książkę drukujemy, bo te sto procent już jest, ale kiedy jeszcze ścigamy się do sto pięćdziesiąt, dwieście, no sky is the limit teraz, tak? I możemy znowu pomarzyć i znowu sobie postawić kolejny cel. Teraz już idziemy po audiobooka, tak?
Tego by nie było, gdyby właśnie nie to poczucie, że da się, że, że są osoby, które wspierają, że są osoby, które pomogą i oczywiście dla osób, które w naszej społeczności są już od jakiegoś czasu, to wie, znacie Kasię, bo Kasia już była u nas w podcaście, więc myślę, że też zachęcam Was, żeby przesłuchać sobie tych wcześniejszych rozmów. To tylko pokazuje, słuchajcie, jak, jak bardzo ważne jest, że mamy to poczucie, że ta osoba w naszym życiu jest. I oczywiście my tam z Kasią spotykamy się regularnie, ale to też trochę jest tak, że nawet jak gdzieś tam długo ze sobą nie rozmawiamy, to ta świadomość z tyłu głowy, że ktoś tam jest i kiedy świat się wali i pali, potrzebujemy to po prostu dobrego słowa, to gdzieś tam ktoś po prostu jest. Dawajmy sobie to nawzajem. Słuchajcie, takich przyjaźni, takich osób macie dookoła na pewno dużo. Wierzę, że ta książka też może stać się taką inspiracją do tego, żeby nie tylko brać, ale też potrafić dawać takie wsparcie. A, a, a to jest taka frajda, słuchajcie, to jest taka machina, która się napędza i to tak rośnie, to później wraca w takiej, w takiej zmultiplikowanej formie, w tych momentach, kiedy się nie spodziewamy, że mogę tylko zachęcić, słuchajcie, żeby wpadać do Kasi i zobaczyć, co Kasia robi, może podzielić się tą informacją dalej ze światem, może w waszym otoczeniu jest ktoś, kto takiego wsparcia potrzebuje, kto, kto jest w trudnym momencie, albo ktoś, kto po prostu gdzieś tam nagle w kierunku Danii, tak, potrzebuje wsparcia językowego, bo myślę, że Kasia tutaj też jest nieocenionym wsparciem. I słuchajcie, nie mogę się doczekać, kiedy będziemy już trzymać wszyscy tą książkę w ręku. <laughs> Tu był spoiler, Kasia pojawia się w książce, no bo jakby mogła się nie pojawić, słuchajcie, w kluczowych momentach ratowała mnie y, takimi bardzo celnymi pytaniami.
Ja również.
Także spoiler trochę jest, słuchajcie, nie mogę się doczekać, kiedy tą książkę będziemy trzymać w rękach, pewno gdzieś jeszcze się tutaj zobaczymy, kiedy już cały finał i po prostu już będziemy mogli tak przytulić tą okładkę. Więc nie mówię do widzenia, ale bardziej do zobaczenia. I wielkie dzięki, Kasiu, za dzisiaj, że mogłaś z nami pobyć, podzielić się swoją przepiękną energią i zainspirować z rana <laughs> czwartkowego, żeby po prostu brać sprawy w swoje ręce i potraktować te wszystkie nasze codzienne wyzwania jako taki dar, który daje nam los.
<laughs>
Wielkie dzięki.
Dziękuję, Agnieszko, dziękuję wszystkim. Pięknego dnia życzę.